Na policzku wygląda to bardziej brzoskwiniowo niż na opakowaniu. Mm, jestem zadowolona i z pewnością ze mną zostanie. Siemanko kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dziś przed Wami niemal cała na biało i będziemy testować nowości, między innymi nowości z drogerii od Daso Beauty. Kupiłam te nowe pudry wypiekane, ale również lekki podkład S P F trzydzieści, bo wcześniej testowaliśmy sobie zarówno tę bazę krem, jak również ten mocniej kryjący podkład, a zawsze ciekawiło mnie to, jak będzie działał ten lżejszy gagatek, więc wszystko to sobie dzisiaj sprawdzimy. Oprócz tego e, kupiłam ostatnio taki rozświetlacz z Primaniego. Ja już coś podobnego wcześniej z Primarka miałam, ale to były trochę inne rozświetlacze. Teraz mam wersję Rose, która zrobiła na mnie wrażenie w sklepie, także też ją sobie dzisiaj zbadamy. Sprawdzę dzisiaj też taki lip tint, który zrobił na mnie ogromne wrażenie, przynajmniej po swatchach. Kupiłam trzy kolory, ale sprawdzimy sobie jeden, a pozostałe kolory może umieszczę, wiecie, w jakiejś rolce na Insta. No i mam jeszcze kilka nowości, ale to już za chwilkę, także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego wszystkiego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie, zaczynamy. I makijaż zaczniemy sobie od tego właśnie podkładu z Daso Beauty. Przedtem nałożyłam jednak odrobinę bazy, mojej ulubionej bazy pod podkłady, o której nagrałam właśnie rolkę, także dzisiaj tej trwałości nie będziemy tak bardzo mocno weryfikować, bo będzie wzmocniona przez bazę, a jeżeli chcecie wiedzieć, co to za baza, to koniecznie sprawdźcie mój Instagram, bo ta rolka powinna już śmigać. W każdym razie jestem ciekawa koloru tego podkładu i jego wykończenia, jak również i krycia. I ma to być podkład nawilżający, który zawiera mineralne i chemiczne filtry przeciwsłoneczne, ochronę S P F trzydzieści, ma ujednolicać wygląd skóry i sprawiać, że przebarwienia stają się niewidoczne. Także sprawdźmy to. Uuu, najjaśniejszy kolor zdaje się być faktycznie dość jasny i neutralny. To już mi się podoba. Ok, krycie tego podkładu wcale nie jest takie leciutkie. Zobaczcie, jak pięknie wyrównuje koloryt mojej cery i jak też pięknie wygląda na bazie, którą nałożyłam wcześniej. Myślę, że ona tutaj ma spory wpływ też na to, jak ten podkład wygląda, ale zdecydowanie nie można mu odmówić, że na ten moment wygląda pięknie. W ogóle zobaczcie, jak prezentuje się twarz bez podkładu, a tutaj z podkładem, no jest spora różnica. Podepnę sobie włosy, bo zapomniałam i nałożę ten podkład z drugiej strony. I muszę Wam przyznać, że chyba ten podkład podoba mi się bardziej niż poprzedni z Daso Beauty, dlatego że tamten jest już tak konkretnie kryjący i widać, że jest to podkład. Tutaj mamy do czynienia ze zdecydowanie takim, no nie tyle delikatniejszym pigmentem, bo też jest zdecydowany i ładnie wyrównuje koloryt, ale ogólnie podkład sam w sobie wygląda mega leciutko. Kolorystycznie też idealnie się do mnie dopasowuje. Nie jest ani za ciepły, ani też nie ma jakichś, wiecie, bardzo chłodnych, czy to oliwkowych, czy różowych tonów, także bardzo uniwersalny kolor, myślę, przy jasnej karnacji. Zobaczcie, nawet nie muszę nakładać go właściwie na szyję, bo się pięknie stopił z szyją, mimo tego, że na niej nic nie było. Swoją drogą pora przetestować jeszcze takie masełko do ust o smaku i chyba zapachu i kolorze coli. Sprawdźmy to, to jest również Daso Beauty i to też jest jedna z nowości. Prezentuje się tak, trochę jak po prostu taki standardowy balsam do ust. Zobaczmy, czy będzie treściwy.
I czy będzie miał jakiś kolor? Okej, ma taki brązowy kolor i pachnie jak takie kolowe cukierki. Kiedyś były dostępne takie zozole o smaku coli i właśnie mega mi się ten zapach i posmak z nimi kojarzy. I masełko, tak jak widzicie, w pierwszej chwili miało faktycznie lekki brązowy odcień, ale już rozłożone na ustach wcale ten brązowy ton tak mocno nie wybija, co akurat mi nie przeszkadza. Bardzo intensywny zapach, posmak też delikatny. Myślę, że osoby, które miałyby ze mną teraz do czynienia, wyczułyby tę nutkę Coca-Coli na pewno, bo ja ją czuję bardzo intensywnie. Jeśli chodzi o korektor, to nie mam żadnej nowości, skorzystam z N A M Black Rose and Botox Like Concealer. I tak prezentuje się ten podkład w połączeniu z korektorem nałożony na wspomnianą bazę, o której powstanie rolka. I muszę Wam przyznać, że wygląda to przebosko, tak świeżo, lekko, a ten balsam tak intensywnie pachnie, że naprawdę jestem zniewolona. Coś wspaniałego, uwielbiam zapach Coca-Coli, uwielbiam cukierki kolowe, także to będzie mój must have i produkt, który będę nakładać na usta w każdej wolnej chwili. Także przejdźmy teraz do przypudrowania twarzy i skorzystam z pudru Claresa Glow Super Powder. Tutaj mam taką nową sztukę i przyznam Wam szczerze, że ja nie przypominam sobie, żebym testowała tę wersję Glow. Oczywiście znam Blur Super Powder, prasowaną wersję, jak i sypką, ale tej rozświetlającej chyba nie używałam i <laughs> słuchajcie, nie wiem, czy to dobry pomysł, dlatego że jest dosyć żółta w odcieniu. I tak sobie w sumie myślę, że jako że ten puder ma w sobie sporo takich żółtawych tonów i też całą masę drobinek, to najpierw na twarz nałożę inny puder, tak żeby później nałożony na niego ten rozświetlający aż tak mocno się nie przyczepiał do podkładu. Także zacznę sobie od pudru pod oczy i tutaj jest puder ze Stars from the Stars Starry Eyed zero jeden Pink Nebula. Resztę twarzy musnę teraz pudrem satynowym z Paezem Cotton Delight. I dopiero teraz już z większym poczuciem kontroli skorzystam z pudru rozświetlającego z Claresa. Okej, nie taki diabeł straszny, jak myślałam. Ta żółta poświata raczej mnie nie zarzuca, ani nie przyciemnia. I w sumie ma on sobie sporo takich matujących właściwości. Ja myślałam, że to będzie taka poświata jak po tych nieudanych pudrach Laura Mercier. A myślę, że śmiało mogłam go zaaplikować bez wspomagania innych pudrów. I przejdziemy teraz do bronzera z Daso Beauty. Jest to mleczna czekolada, wypiekany bronzer. Mhm, ma w sobie sporo ciepłych tonów, ale w sumie tak sobie myślę, że to chyba był i tak najlepszy wybór. Jak przypominam sobie stronę natury, no to widziałam tam bronzer właśnie taki jaśniejszy, cieplejszy i ciemniejszy, więc stwierdziłam, że wolę ostatecznie ten jaśniejszy. I w sumie jak to dobrze ogram, to ta ciepła tonacja wcale mi nie przeszkadza, bo nie jest pomarańczowa. Ma w sobie takie oliwkowo-żółtawe tony. Trochę przypomina mi ten kremowy bronzer z Chanel. On też ma takie właśnie żółtawe tony w sobie. Muszę nałożyć go na szyję, żeby to wyglądało spójnie. I tak jak widzicie, to nie jest bronzer, który robi bardzo intensywne plamy, Zdecydowanie można go nabudowywać i ten pigment jest na tyle subtelny, że wręcz wypada nałożyć kilka warstw, żeby uzyskać odpowiednio intensywną tę pigmentację. Więc dla bladziochów to świetna informacja, gorzej przy osobach mocniej opalonych, no to wtedy od razu brałabym ciemniejszy odcień bronzera. Mimo tych ciepłych tonów uważam, że wygląda to przyzwoicie, więc przejdźmy do prasowanego, wypiekanego różu. I mam tutaj odcień słodka brzoskwinia, który w środku prezentuje się tak. Jest to taka lekka mozaika. Mamy tutaj brzoskwiniowo-brązową tonację w środku. Powiem Wam, że na policzku wygląda to bardziej brzoskwiniowo niż na opakowaniu. Pigmentacja tutaj też nie jest najmocniejsza, więc wypada dołożyć kilka warstw, żeby osiągnąć taki pożądany efekt, ale to też mi się podoba. Także akurat taki stopień napigmentowania jak najbardziej mi służy i mamy tutaj do czynienia z lekko satynową poświatą. No i moi drodzy, co do satynowej poświaty, to mam jeszcze satynowy puder wykończeniowy. Nie wiem, jakoś mózg mój zarejestrował ten produkt jako rozświetlacz, dlatego nie nałożyłam go wcześniej, ale w sumie, jak teraz na niego patrzę, to ma w sobie sporo drobinek zatopionych w takiej satynowej właśnie poświacie, więc spróbuję go nałożyć na twarz i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najpierw nałożę go w formie rozświetlacza. Zobaczymy, czy ma to jakiś sens. Okej, słuchajcie, to przypomina mi trochę mgłę pudrową z Paese i mam tutaj na myśli tę w wersji sypkiej, a nie prasowanej. Nałożony punktowo daje bardzo subtelny efekt, ale nałożony po całości może być zbyt intensywny. Także ja chyba wolę tę pierwszą opcję i nałożę go po prostu gdzieniegdzie. Dobra, moi drodzy, makijaż twarzy jest już prawie gotowy. Tak prezentuje się konfiguracja wszystkich tych kosmetyków z Daso Beauty. Nie jest źle, wygląda to naprawdę pięknie i jestem zadowolona z efektu, jaki uzyskałam, chociaż brakuje mi odrobiny glow. Także dobrze, że w zanadrzu mam jeszcze rozświetlacz z Primaniego za siedemnaście złotych, Rose Glow Highlighter, który wygląda bardzo spektakularnie, przynajmniej w opakowaniu, więc zobaczmy, jak będzie wyglądać na licu. I on, słuchajcie, odbija światło na taki truskawkowy rose gold. Celowo nakładam go trochę większym pędzelkiem, bo nie chciałabym uzyskać takiego, wiecie, efektu tafli zbroi. Trochę ten rozświetlacz kojarzy mi się z ostatnio testowanym rozświetlaczem z Bell It's Complicated Highlighter, więc jeżeli macie ten z Biedry, to tego raczej nie będziecie już potrzebować, ale efekt daje piękny. Mimo że naprawdę bardzo delikatnie i subtelnie muskam skórę tym pędzlem, to glow jest naprawdę śliczny. I teraz już mogę powiedzieć, że make-up twarzy gotowy. Dajcie znać, co o nim myślicie. Dla mnie wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Także przejdźmy teraz do makijażu oczu i jako że mam dzisiaj jeszcze takiego służbowego kola, to stwierdziłam, że pójdziemy w klasykę, coś bardziej neutralnego, eleganckiego i mam do przetestowania taką paletkę ze Stars from the Stars.
Shades of the Sun. Jeszcze jej nie testowałam i zwykle testowałam takie bardziej odjechane paletki ze Stars, a tutaj mamy taką neutralną paletę samych brązo-nudziakowych odcieni, której jestem bardzo ciekawa. Mamy tutaj kilka też błysków. Muszę ją odbezpieczyć, bo ta folia odbija światło i zaraz Wam pokażę. Dobra, moi drodzy, wracając na zbliżeniu do tematu paletki, prezentuje się tak. No moim zdaniem jest przepiękna i daje mi vibe zarówno paletek z Nataszy Denony, jak nawet troszkę Makeup by Mario, jeśli chodzi o maty. Także zbadajmy ją sobie i zobaczmy, czy jest warta tego, żeby się nią zainteresować. Wiecie, kolejna nudziakowa paletka, chociaż na moje oko, szczerze, jak mam przyznać się, to ta wygląda znacznie ciekawiej niż na przykład paleta z Affect we współpracy z Ruda Maluje. I w sumie mam tę paletkę tutaj pod ręką, więc już Wam pokazuję, jak mają się do siebie. O, zobaczcie sami, ja uważam, że paletka ze Stars from the Stars jednak ma w sobie trochę więcej charakteru, jest bardziej zróżnicowana, nie jest taka nudna, wypłowiała, a paletka z Affect, no jest taka... No nie chcę powiedzieć byle jaka, bo jeśli chodzi o jakość cieni, są naprawdę w porządku, ale jest właśnie taka troszkę wypłowiała i ta kolorystyka jest bardzo spłaszczona. Także jeśli chodzi o Stars from the Stars, to robi na mnie lepsze pierwsze wrażenie, ale zobaczymy jak z jakością. I makijaż zacznę sobie od tego, nawet ciężko określić mi ten odcień, bo on jest brązem, ale złamany czymś budyniowym z lekko różowym podtonem. W palecie jest też bardzo dobrej jakości lusterko, także śmiało można się do niego malować, nic nie zniekształca. Cień jest bardzo aksamitny, łatwo go nałożyć punktowo, ale również daje się go rozcierać bez żadnego problemu. To jest taki kolor, wiecie, który możecie nałożyć na całą powiekę i wyjść z domu. Skorzystam z matowego beżu, żeby tutaj delikatnie rozjaśnić sobie przestrzeń pod łukiem brwiowym. O ile w opakowaniu wygląda na dosyć ciemny, to na powiece wcale mnie nie przyciemnia i nie wygląda żółto. Skorzystajmy teraz z jakiegoś ciemniejszego brązu. Może użyję tego, który ma taką dosyć oliwkowo, ale ciepłą tonację. Trochę wygląda jak taki bronzer do powieki. Cienie nałożone, ale jeszcze chciałabym to czymś przyciemnić i w tej paletce zdecydowanie mam czym. Mam jeszcze dwa ciemniejsze brązy i może od razu skorzystam z tego ciemnego. Okej, cienie nabudowane i muszę Wam przyznać, że połączenie tych matów bardzo mi się podoba. Przejdę teraz do dolnej powieki i może potraktuję ją najpierw tym jednym z najjaśniejszych cieni. On ma taką jakby lekko musztardową podstawę. Muszę Wam powiedzieć, że tutaj na mojej powiece on wygląda znacznie cieplej niż w opakowaniu. Także nie wiem, czy ten cień mi się podoba. To znaczy nie jest zły, ale może nie na dolną powiekę. Wzmocnię trochę jeszcze dolną powiekę tym brązem, szczególnie na zewnątrz. I o ile ten jasny, musztardowy cień, tak go określmy, nie do końca podobał mi się na dole, o tyle myślę, że fajnie będzie wyglądał tutaj na górnej powiece. I dzisiaj błysk mam ochotę skupić głównie na dole, a górę pozostawimy sobie taką matową. Przejdźmy teraz do błysku. Zacznę może od tego złota. I tak jak Wam powiedziałam, będę koncentrować się na dolnej powiece i może nawet sięgnę po te brokatowe cienie.
które Wam pokazywałam ze Stars from the Stars z ich nowości, tak żeby naprawdę było tu błyszcząco. Tutaj mamy do czynienia raczej z takimi eleganckimi błyskami i nie ma w nich raczej jakiejś bardzo intensywnej wielowymiarowości czy opalizowania na tysiąc kolorów. Raczej jest to taki właśnie elegancki blask o metalicznym wykończeniu. Ok, i taka baza z błysku na dolnej powiece przygotowana, więc przejdę teraz do cienia w kremie ze Stars from the Stars Dream World Tinsel i jest to odcień zero dwa Lunar Power. I go sobie tutaj nałożę, bo to jest taki opalizujący na różne odcienie brokat. Nakładam cienką warstwę i dopiero delikatnie rozcieram pędzelkiem. Wzmacniam jeszcze ciemnym brązem zewnętrzną część dolnej powieki. I przechodzę teraz do tego brokatowego cienia ze Stars from the Stars. Jest to Dream World Knick Knack w odcieniu zero trzy Legend. I celowo w ten sposób nakładałam te cienie, bo każda z warstw dawała mi trochę inny efekt. Pierwsza była metaliczna, czyli ten prasowany cień z paletki. Kolejny to był cień w kremie, a właściwie w płynie brokatowy, więc dał mi brokatowe drobinki, a ten daje mi taką wielowymiarowość, opalizowanie i dużo większe drobiny, które no, wyglądają jak takie konfetti. Wewnętrzny kącik potraktuję zaś najjaśniejszym błyskiem z paletki. Na linię wodną myślę, że nałożę beżową kredkę, a na górze wyciągnę sobie taki dzióbek chyba brązową kredką, ale zrobię to poza kamerą, żeby było szybciej i zaraz do Was wracam. Dobra, moi drodzy, tak jak powiedziałam, tak też zrobiłam. Co prawda na linię wodną nie nałożyłam beżowej kredki, tylko białą z Eveline i jest to numerek zero osiem z serii Variete. A jeśli chodzi o te wewnętrzne dzióbki, to robię je zwykle tą żelową kredką z Huda Beauty, to jest dokładnie odcień Very Brown. Nakładam ją po prostu na skośny pędzelek i sobie wyciągam te kąciki. I tak prezentuje się makijaż oczu. Oczywiście jeszcze wytuszowałam dolne rzęsy maskarą z K V D i możemy przejść do ust. A jeśli chodzi o usta, to strasznie spodobał mi się ostatnio taki olejek tint z Clarins. Jest to Lip Comfort Oil w odcieniu zero jeden. Tak jak Wam wspomniałam, ja kupiłam trzy odcienie, ale właśnie ten nudziakowo-brązowy kolor sprawił, że miałam ochotę w ogóle je kupić, dlatego że jeśli chodzi o tinty, to łatwo znaleźć coś, czy to malinowego, czy wiśniowego, czy nawet brzoskwiniowego, ale jeśli chodzi o takie neutralne kolory, to jest z tym zdecydowanie trudniej. Także zobaczmy, jak będzie działał. Okej, aplikator zapowiada się dobrze. I z ust zdjęłam przed chwilą ten balsam z Daso Beauty. I lecimy. I celowo nie nakładam żadnej konturówki. Postaram się nałożyć go, tak wiecie, dosyć równomiernie, chociaż chyba nie jest to najłatwiejsze. Zwykle z tego typu olejkami, mówię tutaj głównie o moich ulubionych z Rare Beauty, jest tak, że faktycznie ten pigment trochę osadza się głównie na krawędziach ust i nie rozkłada się tak równomiernie, ale wystarczy, wiecie, przejechać palcem I ten pigment się ładnie rozprowadza, bo to, co miało się już w usta weżreć, się wżarło. I tak prezentuje się ten olejek na ustach. Muszę przyznać, że kolor naprawdę bardzo mi się podoba i super zgrywa się z tym, co dzieje się na moich oczach i jest to dosyć nietypowy odcień jak na tint. Troszeczkę może wkurza mnie ta nierównomierność pigmentu na granicy ust, ale tutaj pomogłaby po prostu brązowa konturówka. Także nie będę się o to aż tak bardzo czepiać, bo nie wygląda to źle. Zresztą zobaczcie, no trochę się czepiam, bo wygląda to naprawdę spoko. Także przejdźmy do podsumowania dzisiejszych kosmetyków. Ok, kochani, tak prezentuje się gotowy makijaż. Myślę, że wyszło całkiem fajnie. Przechodząc do podsumowania, zobaczmy, jaką mamy godzinę. Jest piętnasta piętnaście. Spotkamy się jeszcze wieczorem na ostatecznym podsumowaniu trwałości. No ale teraz zacznijmy od początku, czyli od podkładu Daso Beauty, który bardzo mi się podoba na twarzy, oczywiście w połączeniu z tą bazą, o której już wspominam kolejny raz. Piegi przebijają mi w taki naturalny sposób, nie jest ciężki, nie jest obciążający. Nawet podoba mi się trochę bardziej niż ten pierwszy podkład z kolekcji Daso Beauty, to znaczy one wyszły w jednym czasie. Tamten jest już taki bardziej zdecydowany, wieczorowy albo w dni, kiedy faktycznie macie ochotę mieć na sobie solidniejszy makijaż. Tutaj mamy do czynienia z takim produktem do śmigania na co dzień z S P F trzydzieści, więc dodatkową ochroną przeciwsłoneczną. No i wygląda bardzo naturalnie, jednocześnie oferując solidne krycie, także mm, jestem zadowolona i z pewnością ze mną zostanie. Ogólnie muszę Wam przyznać, że marka Daso Beauty fajnie mi się sprawdza, zarówno ten krem, baza pod makijaż, jak również podkłady. Tak samo paletki, co prawda mega neutralne, ale mają dobry pigment i fajnie się sprawdzają, także są solidnymi, bazowymi paletami. Tak samo mogę pochwalić zarówno balsam do ust, który dzisiaj testowaliśmy, jak również te trzy produkty wypiekane. Naprawdę super jakość w zrównoważonej cenie. Tutaj te produkty wypiekane dają stuprocentową kontrolę nad tym, co robicie, nie da się z nimi przesadzić, łatwo je rozetrzeć, nie robią plam. Dają takie lekko satynowo rozświetlone wykończenie, a ten balsam to powrót do dzieciństwa, także będę na pewno z niego korzystać, bo to jest bardzo przyjemne doznanie. Zapach takiej właśnie Coca-Coli cukierkowej na ustach, jednocześnie mocne nawilżenie. Zdecydowanie produkt i na dzień, i nawet nałożony grubszą warstwą na noc. Myślę, że też ma szansę fajnie się sprawdzić. I zerkam tak sobie też na te moje policzki. Muszę przyznać, że mocno przyciąga mój wzrok ten rozświetlacz z Primarka za siedemnaście złotych. I rozświetlacze z tej serii w moim Primarku było dostępnych chyba trzy i każdy bardzo mi się podobał, ale stwierdziłam, że kupię tylko jeden, bo nie zużyję tylu rozświetlaczy i ten był strzałem w dziesiątkę. Taki właśnie opalizujący odcień truskawkowego rose gold. Ten rozświetlacz to wręcz taki szampan z truskawkami. I jest to co prawda rozświetlacz metaliczny, ale zawiera w sobie też pojedyncze drobinki, które sprawiają, że wygląda bardziej wielowymiarowo, także coś pięknego polecam. Z kolei paletka ze Stars from the Stars to bardzo sympatyczny nudziak na co dzień. Na pewno będę z niej korzystać, zostawię ją sobie tutaj, a właściwie nie, zabiorę ją ze sobą do salonu, bo tam często maluję się tak wiecie, na szybko, na co dzień, Także jest to paletka, z której zdecydowanie w takie dni będę miała ochotę korzystać, bo nie jest wypłowiała, nie jest zbyt chłodna, nie jest jakaś taka błotnista w tonacji, ma różne swoje momenty i cieplejsze, i chłodniejsze, ma cztery błyszczące cienie o różnym stopniu natężenia, także bardzo mi się podoba i też myślę, że makijaż wyszedł na tyle fajnie, że sami widzicie, że warto ją sobie kupić, jeżeli potrzebujecie takiej paletki. A jeśli chodzi o ten olejkowy tint, to póki co na ustach i kolor mi się podoba i konsystencja też bardzo przypomina mi Rare Beauty, także jestem dobrej myśli. Jest godzina piętnasta dwadzieścia jeden, widzimy się wieczorem, także do zobaczenia już za chwilkę. Dobra, moi drodzy, wracam na ostateczne podsumowanie. Jest godzina dwudziesta trzecia czterdzieści cztery i tak wygląda makijaż na ten moment. Jedyne co to zmieniłam usta, to znaczy nałożyłam olejek z Pierre René z odrobinką tego N Y Xa Dark Plum w czerwonym odcieniu. Na przebitkach zobaczycie, ile pozostało mi tego olejkowego tintu na ustach. Muszę Wam przyznać, że on się całkiem nieźle utrzymywał, ale do pierwszego jedzenia. Później niestety ta olejkowa warstwa się wyjadła, no a pigment, który się osadził na ustach, moim zdaniem był subtelniejszy niż po Rare Beauty. Także nie wiem, czy można znaleźć tint, który będzie miał brązowy odcień i który mocno zafarbuje usta. Jeszcze się z takim nie spotkałam. Jeżeli jakaś marka przychodzi Wam teraz na myśl, to koniecznie dajcie mi znać, bo tak jak Wam wspomniałam, mam całą masę tintów i czerwonych, i brzoskwiniowych, i wiśniowych, ale takich właśnie brązowych nie posiadam, a jak już posiadam, tak jak widzieliście, nie jest to tint taki stuprocentowy i mocno napigmentowany i mocno farbujący usta. W każdym razie nie jest źle i z pewnością będę z niego korzystać. Sprawdzę też inne kolory, bo przyjemnie mi się z niego korzystało. Na przyszłość będę nakładać pod niego konturówkę, żeby po prostu trzymać go mocniej w ryzach i żeby tego pigmentu zostawało jeszcze więcej właśnie z racji na to, że będzie na ustach konturówka. No a jeśli chodzi o resztę makijażu, to nie mam pytań i nie mam w ogóle żadnych wątpliwości. Wygląda to pięknie. Nadal, gdyby nie fakt, że idę spać, że jeszcze muszę domontować ten odcinek, to chętnie bym sobie pośmigała w tym makijażu, nawet gdzieś wyszła, gdyby była wcześniejsza pora. Także wygląda to pięknie i jestem bardzo zadowolona z dzisiejszego testu, z tych nowości Daso Beauty, z tych wszystkich moich zakupów. Myślę, że każdy z tych produktów miał dzisiaj swój urok i fajnie się sprawdził. Także serdecznie dziękuję Wam za uwagę, życzę sobie i Wam tylko takich dobrych testów i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa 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 pa!